As we've seen from the figures in the quiz, nearly half of you watching this will experience an unintended pregnancy at some point, either yourself or you might have a partner come to you and say, I'm pregnant, what do we do?
Jak to zauważyliśmy, rozwiązując quiz, prawie połowa z Was w którymś momencie swojego życia stanie wobec nieplanowanej ciąży. Może to przytrafić się Tobie, a jeśli jesteś mężczyzną, to Twoja partnerka może przyjść do Ciebie i powiedzieć: jestem w ciąży, co teraz robimy?
Most of the people that we meet were in complete shock when they found out they were pregnant.
Większość kobiet, z którymi rozmawiamy, było w kompletnym szoku, odkrywszy, że są w ciąży.
They never thought they'd be in that position.
Nigdy nie przypuszczały, że znajdą się w takiej sytuacji.
They also say if they'd known more beforehand and been better prepared, they might not have got pregnant in the first place.
Kobiety te mówiły nam również, że gdyby wcześniej miały więcej wiedzy na ten temat i były lepiej przygotowane, to być może nawet nie doszłoby w ogóle do zajścia w ciążę.
And that's why we've created the stress test and why we think it's helpful to run through these issues with you today.
To dlatego stworzyliśmy próbę wysiłkową i to dlatego też uważamy, że pożyteczne dla Was będzie przeanalizowanie tych spraw.
I thought we'd start by looking at the three issues that always come up in our groups.
Proponuję, żebyśmy najpierw przyjrzeli się trzem kwestiom, które zawsze podnoszone są na spotkaniach naszych grup.
The first one, head and shoulders above the rest, is how did this happen?
Pierwsza z nich, zdecydowanie najczęściej poruszana, sprowadza się do pytania, jak to możliwe, że do tego doszło?
And I know that sounds obvious, but the reason why the women that we meet were in shock is because most of them thought that they were using effective contraception.
Wiem, że to wydaje się oczywiste, ale powodem, dla którego większość kobiet, z którymi się spotykamy, było w takim szoku, było przekonanie, że korzystają ze skutecznych form antykoncepcji, więc potem nie mogły zrozumieć, jak to się stało.
So they just couldn't understand how it happened. So the first point we'd like to get across is that, unfortunately, contraception isn't nearly as effective as we'd like it to be.
Zatem pierwszą sprawą, jaką chcemy podkreślić, jest fakt, iż niestety antykoncepcja nie jest tak skuteczna, jakbyśmy sobie tego życzyli.
As we saw from the quiz, it does give us partial control over what we want to do, but it doesn't give us total control because we're all vulnerable to human error.
Jak to już zauważyliśmy podczas quizu, antykoncepcja daje nam częściową kontrolę nad tym, co chcemy zrobić, ale nie daje nam całkowitej kontroli, ponieważ wszyscy jesteśmy podatni na to, co nazywamy błędem ludzkim.
And this sense of shock, it made it hard for the women that we meet to think clearly about what they really wanted to do.
Ten szok sprawił, że wiele kobiet nie potrafiło myśleć jasno na temat tego, co naprawdę chcą w tym momencie zrobić.
And what made it even harder was the conflicting feelings that can suddenly appear.
Trudność ta została dodatkowo pogłębiona przez sprzeczne uczucia, jakie się w nich wtedy pojawiły.
And this brings us to the second issue that always comes up on the course, an unexpected desire to protect the pregnancy.
To prowadzi nas do drugiej sprawy, która zawsze ujawnia się na naszym kursie, do nieoczekiwanego pragnienia, by zachować ciążę.
And many women tell us they felt an unexpected strong connection to the pregnancy as soon as they found out.
Wiele kobiet mówi nam, że doświadczyło nieoczekiwanie silnego poczucia więzi ze swoją ciążą, praktycznie już od chwili jej odkrycia. Co sprawiło, że były gotowe poważnie rozważyć urodzenie dziecka, nawet jeżeli zawsze zakładały, że w takiej sytuacji wybrałyby aborcję.
And this can make them want to seriously consider giving birth, even if they'd always assumed they'd have an abortion.
Kobiety opowiadały nam o tym, że umawiały się na wizytę w klinice aborcyjnej, ale równocześnie przestawały pić alkohol, by chronić płód.
Women tell us how they do things like make an appointment at the abortion clinic, but at the same time give up drinking to protect the fetus.
Nie twierdzimy, że dotyczy to wszystkich kobiet.
And we're not saying this happens for all women.
Niektóre nie wytwarzają tego silnego poczucia więzi i nie mają problemu z decyzją.
Some don't make this connection and have no problem with their decision, but many do.
Jednak wiele kobiet ma taki problem. W rezultacie zostają w zawieszeniu odnośnie tego, co dalej.
And as a result, they can be left feeling unsure of what to do next.
Większość z nich opowiada, że nie mogły znaleźć nikogo, kto by z nimi o tym porozmawiał i był bezstronny.
And most women report that they couldn't find anyone to help them talk it all through with who didn't have an agenda of their own.
Ten brak wsparcia i zachęty sprawił, że czuły się uwięzione w sytuacji bez wyjścia, jakby nie miały żadnego innego wyboru poza aborcją, co sprawiło, że nie był to dla nich wcale ten wolny wybór, jak sobie wcześniej wyobrażały.
And this lack of support and encouragement left them feeling boxed in, with little choice other than the abortion, which made it not quite the free choice they'd assumed it would be. In fact, guests often say they felt they had no choice at all.
Często mówią, że nie czuły w ogóle żadnej wolności wyboru. I po trzecie, ludzie często borykają się z konsekwencjami, ponieważ wcześniej zawsze myśleli o aborcji jako o teoretycznym problemie, na który można mieć jakiś pogląd, a nie o czymś, co może przydarzyć im się osobiście.
Thirdly, people often struggle because they'd always thought about abortion as a theoretical issue to hold a view on, rather than something that might actually happen to them personally.
Zatem pomocne będzie zastanowienie się nad tym, co ja o tym myślę w odniesieniu do mojego osobistego życia.
So it's helpful to think, what do I believe for my own life? It's easy to go through life thinking either me, I'd never have an abortion, or I'd be perfectly happy having an abortion.
Łatwo jest iść sobie przez życie myśląc, ja nigdy nie dokonałabym aborcji, albo ja bez żadnego problemu mogłabym to zrobić.
Jednak potem może się okazać, że gdy faktycznie znajdziemy się w takiej sytuacji, nasze uczucia mogą być zupełnie odwrotne w stosunku do tego, co myślimy teraz.
but then feel totally different when you're actually in the situation. Also, people often think more about extreme situations like rape or a fetal abnormality, but actually they only represent a tiny proportion of cases.
Ludzie też często skupiają się na sytuacjach skrajnych, takich jak gwałt lub nieprawidłowy rozwój płodu, podczas gdy faktycznie tego typu okoliczności dotyczą tylko niewielkiego odsetka przypadków.
So it's more helpful to think about the most likely scenario, which is getting pregnant without planning to because contraception fails.
Zatem bardziej pomocne będzie skupienie się na najbardziej prawdopodobnym scenariuszu, czyli nieplanowanym zajściu w ciążę wskutek zawodności antykoncepcji.
So a more helpful question to consider is, what would I want to do if I ended up pregnant because of contraceptive failure?
Czyli bardziej pożyteczne będzie zadanie sobie pytania, co ja bym chciała zrobić, gdybym znalazła się w nieplanowanej ciąży na skutek zawodności antykoncepcji.
And this is the question we want to focus on in the stress test.
To pytanie chcemy Wam zadać w ramach naszego stres testu, naszej próby wysiłkowej.
We want to create a space for you to figure out what you believe before you're potentially in a situation where you're being pressured by other people's views and also the pressure of time.
Chcemy teraz umożliwić Wam sprawdzenie tego, co na ten temat naprawdę sądzicie, zanim znajdziecie się w sytuacji, w której będziecie pod presją poglądów innych ludzi i pod presją czasu.
The other issue that comes up strongly for the women that we meet is the reaction of their partner when they first told them they were pregnant.
Innym problemem, który jest mocno podnoszony przez kobiety, z którymi się spotykamy, jest reakcja ich partnera w chwili, gdy powiedziały mu, że są w ciąży. O roli mężczyzny oraz o tym, jak obie strony mogą dobrze komunikować się w tej dziedzinie, powiemy więcej w części drugiej.
We'll be looking at men's roles in this and also how both parties can communicate well in part two.
Tymczasem proponujemy Wam, byście spędzili kilka minut na dyskusji na temat tego, o czym teraz mówiliśmy.
In the meantime, we suggest you now spend a few minutes discussing what we've just been talking about.